Chłopak odprowadza dziewczynę późnym wieczorem do domu. Przed bramą po ostatnim buziaczku nagle mówi do niej: słuchaj, chodzimy ze sobą już cztery miesiące. Chodź na pół godzinki do mnie, mam wolną chatę. Nie mogę, odpowiada panna. Chodź proszę, proszę, proszę. No dobrze, ale muszę na trzy minutki wpaść do domu i powiedzieć rodzicom, że wrócę później. Dobrze, tylko się pospiesz. Zgadza się radośnie chłopak. Dziewczyna wbiega do klatki, po trzech minutach wraca, całuje chłopaka i mówi: no to chodźmy. W tym momencie otwiera się z trzaskiem okno jej mieszkania, wychyla się ojciec i wrzeszczy: Zośka, do jasnej cholery! Nasrać to nasrałaś, a wodę to kto spuści?